Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. I dziś pokażę Wam, jak wykonałam kolejną kartkę, która jest inspiracją do wyzwania w Art Piaskownicy z kartą kolorów. Przed chwilą pokazywałam wykrojnik, z którego wycięłam poszczególne elementy kwiatka. Jak wykonałam te kwiaty, pokazywałam w filmiku na layout z jeżówkami. Zrobiłam sobie tak dosyć dużo tych <laughs> kwiatków, więc po trochu je wykorzystuję. Przy poprzednim filmiku wspominałam, <clears throat> że wykorzystuję to, co mam zalegające w pracowni, więc ta kartka nie będzie odbiegała od poprzedniej. Na zasadzie też wykorzystuję tutaj różne skrawki, które mi zostały gdzieś tam. Do wyembosowania tego kawałka papieru wykorzystałam folder trzy D i postanowiłam dodać trochę tuszowania po wierzchu, tak delikatnie, żeby troszeczkę zmienić kolor, a zarazem zakryć kilka pękań, spękań, które mi powstały na papierze pomimo spryskania wodą. Czasem, gdy papier jest zbyt gruby, niestety tak się dzieje, a ten papier jest dosyć gruby i mięsisty, więc no, przypuszczałam, <laughs> że tak będzie. Kolorystycznie powiem szczerze, że nigdy bym tej kartki nie zrobiła w ten sposób. No ale jak to y, zasady wyzwania, y, że tak powiem, podyktowały. <clears throat> Mamy tu określoną paletę barw, w związku z czym pokusiłam się, wyszukałam papiery w takich kolorach i działam. <laughs> Powiem szczerze, że os- ostatecznie ta kartka całkiem, całkiem mi się podoba. Chociaż jak mówię, w życiu bym nie dobrała <laughs> takich kolorów, szczególnie jeżeli chodzi o bazę.
Tutaj zastanawiam się, czy jeżówkę dać na górze i dociąć łodygę, czy może jakiś inny układ. Ale jak już mm, wielokrotnie powtarzam, wolę łatwe i szybkie rozwiązania, to postanowiłam nie, nie tworzyć kwiata bardziej naturalnego, czyli z łodygą, i działam z jeżóweczką i listkami. Czy planowanie też Wam zajmuje tyle czasu? Tak jak patrzyłam, to w sumie ta kartka bardzo szybka, bardzo prosta, a czas, jaki zastanawiałam się, gdzie co dać, jaki wybrać wzór na tło, no trochę czasu mi zajęły. Więc zastanawiam się, czy tylko ja tak mam, czy ma tak więcej osób. Dajcie mi znać. Tym razem nie powtórzę błędu <laughs> z poprzedniej kartki, gdzie przykleiłam całą jeżówkę, a później miałam problem z listkami. Tym razem przyklejam najpierw listki, żeby już o nich nie zapomnieć. A teraz poszczególne składowe. Takim generalnie najważniejszym czymś, jeżeli chodzi o kartki, to zawsze miałam tak, że albo szykowałam cały panel i przyklejałam go na bazę, albo szykowałam sobie wszystkie elementy, baza leżała gdzieś tam, a dopiero później taśmowo przyklejałam każdy element. Ciekawa jestem, jak Wy to robicie, jak Wy to rozwiązaliście. Raz, tylko raz mi się zdarzyło przykleić kartkę do góry nogami, to znaczy kartkę, yy, panel do kartki, do bazy. Yy, to też jest ciekawe, yy, czy Wam się zdarzyły takie przypadki. Moja karteczka prezentuje się następująco, zgadza się z kolorami wyzwania. Zapraszam serdecznie do udziału i żegnam się już z Wami do następnego filmiku. Pa!